Biorę następną.
A tamta robi łup.
Różnie bywa, różnie bywa, ale przecież jak wiemy, ludzie łącząc się w pary, tworząc związki, za chwilę mają dzieci.
A tamta je później, no.
Zgadnijcie, jakie dusze przyciągnie misjonarz.
Nie no, już nie gadaj.
Patologia.
Nie rób tego już.
No, patologie różnego rodzaju.
Czyli ja jestem...
No i znowu cały proces wychowania ma służyć temu, żeby zrobić z niego człowieka. Czy się uda?
Czyli jak moja mama jest misjonarzem i mnie urodziła, to ja jestem patologia, tak?
Proszę?
No jak ja mam w domu mamę misjonarza i mnie urodziła, czyli ja jestem patologia.
No, na pewno chciała cię cywilizować.
Zaczynają się same.
Tylko że ty ucywilizowałaś się sama.
Dzięki, Darek. Czuję się podbudowana po tych zajęciach.
No ale nie, na przykład.
Naprawdę.
Ty się ucywilizowałaś sama. Bez mamy.
Ale to
Mama chciała tatę cywilizować, a co z tego wyszło, to...
Wiem. No ale, no ale mówisz, że dzieci. Jakie dzieci?
Brat się nie da ucywilizować.
O nie, brat.
A ty się sama ucywilizowałaś własną pracą.
Zacofaniec. On korzysta z misjonarstwa.
Ale to z tego powodu większość nie chce mieć, większość z nas tu nie chce mieć dzieci?
Pracuje za nie.
Że już nam się
Może być to, może być to taki właśnie
Aguś, powiedz głośniej.
Misjonarz nie chce mieć dzieci.
podświadomy mechanizm.
Większość tutaj nie chce już, nie chce mieć dzieci w tym wcieleniu, że już nie mamy ochoty nikogo cywilizować.
Może być to właśnie, ten czynnik może na to wpływać.
No też tak czuję.
No tylko po co mieć dzieci? No dobra, nieważne, za daleki temat.
Okej.
No nie, po co?
Różne są.
Trzeba, jak odreagujecie misjonarstwo do końca, bo misjonarstwo trochę skrzywia
Z miłości można mieć.
Nie tak.
taki mechanizm. Normalnie na świecie rządzi mechanizm podobne przyciąga podobne.
No.
I to jest naturalny mechanizm, tak być powinno. Dlatego ludzie jak się odradzają, to się odradzają wśród ludzi na mniej więcej podobnym poziomie jak on. Mogą sobie kontynuować swoją wędrówkę duchową dalej, rozwijać się, cywilizować samemu. I znowu, jak pójdzie do góry, umrze, odrodzi się, to na tym samym mniej więcej poziomie i idzie sobie jeszcze dalej. I tak cały czas, aż dojdzie do oświecenia. Misjonarze zakrzywiają ten mechanizm, bo ten jak się odradza, to tak od razu po prostu, nie? Idzie do ludzi niżej rozwiniętych, jakby ciągnie go tam, więc no wiadomo, że to wszystko się zaburza w działaniu. Zamiast realizować się jego wzrost, realizuje się jego dociążenie i to takie porządne dociążenie. No i tak naprawdę no misjonarz oprócz całej gamy obciążeń do odreagowania, nic z tego więcej nie ma. Ale co może napędzić misjonarza? Wyobrażenia. Wyobrażenia. Pomijam poczucie odpowiedzialności, pomijam takie rzeczy. Wyobrażenia. W, w klasztorach misjona- w klasztorach misjonarskich tam mówi się dużo o dobrej karmie.
Napędzić w sensie motywacji?
Rób dużo dobrego dla innych, będziesz gromadził zasługi karmiczne, czyli dobrą karmę, a zasługi karmiczne będą tobie materializować dobre rzeczy.
Aha.
Nie materializują ci się dobre rzeczy, to za mało robisz dla innych. Rób więcej, żeby wyprodukować więcej zasługi karmicznej. No to wtedy będzie też dobro się w tobie działo. Przeciążony jesteś, boli cię, o, to za mało pracujesz, za mało tej energii jest, jeszcze więcej musisz robić. I tak w kółko, dopóki nie trafi na regresing.
No ale jakoś tam przenosimy te
No
Albo inną formę.
zasługi karmiczne. To jak je przenieśliśmy?
Ale to nie jest zasługa.
Jak, jak je sobie wytworzyliśmy te?
Zasługa karmiczna przede wszystkim wywodzi się z działania dobrej intencji.
Przy uczuciach, nie? No.
Na przykład jak z miłością coś dla kogoś robisz. Jeżeli robisz coś dla kogoś z misjonarskiego obowiązku, to robisz coś z obowiązku, to nie tworzy żadnej zasługi. Dlatego misjonarze nigdy nie spotykają się z wdzięcznością.
Czyli jak ktoś jest szczęśliwy, to jeszcze więcej szczęścia będzie miał jako taką, jako cechę boską rzeczywistnienia, czy jeszcze więcej tych cech, tak?
Tak, tak, tak. Jeżeli coś robisz z poczucia obowiązku, to ludzie mają potem takie podejście do ciebie, jaka wdzięczność?
Żeby ta karma.
O czym ty mówisz? Przecież ty wykonałeś swój obowiązek, co ty ode mnie chcesz? No. I tak potem misjonarze są traktowani. A w zasadzie potem żąda się od nich jeszcze więcej, bo jak zrobili raz...
Ale to... No tak, ale to, co jakieś tam fajne rzeczy nas w życiu spotkały albo przenieśliśmy sobie z poprzednich wcieleń, to wtedy to były czyste intencje, tak?
No tak, no. O, właśnie.
Tak. Tak, zasługa karmiczna jest to działanie, jest to skutek wywodzący się z działania o czystej intencji. Misjonarstwo nie jest czystą intencją, jest wymówionym obowiązkiem podpartym różnymi doktrynami, zwłaszcza religi- głównie religijnymi, a choć nie tylko, bo są różne typy misjonarstwa.
A to jest tak, że...
Jest to narzucony obowiązek po prostu. Nawet powiedziałbym dalej, ale to jeszcze potem powiem, że to ma znacznie większe obciążenia, ale o tym jutro powiem.
A to jest, może być tak, że od misjonarza się w ogóle więcej wymaga i to też trzeba odreagować sobie?
Znaczy od niego się przede wszystkim wymaga, bo jak on, jeżeli on żyje z zasadą nic dla siebie, wszystko dla innych, no to teraz pomyślcie, jak będą o tym myśleć inni.
Mhm.
Nic mu nie dam, wszystko wezmę. To jest oczywiste. Będzie tylko jedno wielkie z trzema wykrzyknikami dawaj. Bez żadnej zwrotności. No, tacy, takich ludzi będzie kumulował. Pamiętajcie, że misjonarze mają ten problem, bo ja cały czas mówię o tym w kontekście potrzebujących ludzi. Przez wcielenia, yy, jak gdyby za misjonarzami zaczynają się ciągnąć różni amatorzy życia na cudzy koszt, Wykorzystywacze, wyzyskiwacze. Oni się powolutku w jego życiu rozpychają łokciami, wypychając tych potencjalnie prawdziwie potrzebujących. Po jakimś czasie przychodzi wcielenie, gdzie on jest tylko przez takich ludzi otoczony i oni, ci wyzyskiwacze czy amatorzy życia na cudzy koszt, pod pozorem potrzeby pomocy tkwią obok misjonarza i doją go ze wszystkiego równo po prostu.
A, okej.
Dopóki misjonarz się nie obudzi i sam nie zrobi z tym porządku.
Czyli początkowa intencja była potrzebującym, a tamci się zorientowali, ci interesanci sprytni i tamtych wypchnęli.
Tak, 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 dokładnie.
A, ciekawe.
Oni tak manipulują, że niby są potrzebujący.
Tak.
No, że zobaczyli.
W rzeczywistości żyją na koszt misjonarza.
Bo się zastanawiam, jak to się przerodziło, że wiecie, naprawdę z faktycznie potrzebujących, powiedzmy, to w takich y, naciągaczy, nie?
Tak.
Dokładnie.
Ciekawe.
Dobra, ja myślę, że się dzisiaj już...
A czy jeszcze małe pytanko.
No.
No to jeżeli powiedzmy oni żerują na nich, no wyzyskują ich, jakie są konsekwencje wtedy dla nich takich działań? No jeżeli ktoś powiedzmy żeruje na, na tych misjonarzach, czy oni też ponoszą tego później jakąś, nie wiem, no właśnie jakieś konsekwencje, czy jak to wygląda?
Nie do końca, dlatego że misjonarz na to pozwala. On mówi tak, zgadzam się.
No.
Dlatego głównie ponosi misjonarz te koszty.
Rozumiem.
I to jest ząg.
No, a główną, in...
I tu jest ząg, tak.
Konsekwencją, konsekwencją może być przyzwyczajenie do życia z misjonarzem.
główną intencją...
Tak, następuje potem takie uzależnienie. Oni potem ciągną za misjonarzami do następnych wcieleń.
Ale misjonarz też jest może uzależniony, żeby z takiego spełnić.
Tak, czyli taka bezradność na przykład.
Ale no to, no to w ten sposób no to może trwać dla nich taką wieczność, że ciągle misjonarze będą na nich żerowali, żerowali i tak, nie wiem, do końca, do końca świata?
No to jest, pew- to jest pewna gra. To jest pewna gra, która się toczy, dopóki misjonarz się nie obudzi.
Nie wkurzy się.
No ale nawet jeżeli misjonarz się obudzi, no to najwyżej ta osoba sobie znajdzie kolejnego misjonarza, więc to trochę takie...
A co to ci już obchodzi?
Ale to już, to jest prawda, co mówisz, ale to już nie jest sprawa tego byłego misjonarza.
No właśnie, po co?
On się od tego uwolnił.
Dokładnie, dokładnie.
No rozumiem.
Ja myślę, że na dzisiaj już się nagadałem. Myślę, że powolutku czas przygotować się już do sesji.
No do sesji to nam wywala już.
Jutro pociągniemy sobie dalsze rzeczy, trudniejsze, bardziej zaawansowane.
Tak?
Tak.
Ja mam pytanie, czy te wszystkie rzeczy, co mówiłeś, żeby odreagować związane z misjonarstwem, jutro zrobisz na sesji grupowej?
Tak.
Bo to jest po prostu...
Najważniejsze, najważniejsze ruszę, tak. Aczkolwiek, aczkolwiek, że tak powiem, najlepsze rodzynki zostawiłem na jutro. Na razie mówimy o preludium, to jeszcze nie jest najważniejsza rzecz.
Czy, za... Czy zatem główną intencją tych, którzy stoją po drugiej stronie, w sensie korzystają z takiego misjonarza, jest to po prostu wygoda, lenistwo i, i co jeszcze? Coś jeszcze?
Głównie wygodne życie na koszt misjonarza.
I ten koszt jest różny, od materii po energię.
No i tak
Nie?
Aha, no właśnie.
ostatnie pytanie tu do tego mam, no bo w konsekwencji tego jest tak, misjonarz się budzi i jest wkurzony, że były te wszystkie pasożyty podczepione, a pasożyty nie chcą odpuścić, no ale jak już potem y, się pozbędzie tych wszystkich osób, to jest trochę taka intencja, żeby ich trochę za to ukarać.
Mhm.
Że ten ból.
No to, to znaczy, że jeszcze temat jest niedokończony. Chęć zemsty tam jest po prostu.
No ja to często widzę, że takie.
A jeżeli ci, którzy byli tak na koszt, to oni długo tak będą wariować, czy im to przejdzie?
Przejdzie.
Dopóki nie zrozumieją, że to są newrati.
No a jak nie